Tytułowy Święty Miecz to legendarny miecz Machabeuszy, który miał zapoczątkować wojnę o wolność Izraela. Bohaterowie powieści usiłują go zdobyć, jednocześnie prześladując świętego Pawła, a on uczy, że wielkim sprawom trzeba służyć miłością i ofiarą. Dobraczyński na swój bardzo sugestywny sposób przedstawił upadający zepsuty Rzym za czasów Nerona i zmagania pierwszych chrześcijan, ale przede wszystkim przybliżył nam postać świętego Pawła, choć może to bardziej powieść o Kościele. I jeśli Państwo szukają jakiejś niebanalnej lektury na wakacje, to może warto sięgnąć po Dobraczyńskiego. Tutaj mamy najnowsze wznowienie jego powieści, Święty Miecz, i zachęcam do zainteresowania się innymi